Witam Was dzisiaj. Porozmawiamy o bezpieczeństwie. Czy w Niemczech jest bezpiecznie? Więc mogę odpowiedzieć na to i tak, i nie. Można sobie spokojnie chodzić, spacerować wieczorami, w dzień, samemu jako staruszek. I nikt nie napadnie ciebie, nie zabierze ci pieniędzy, torby. Oczywiście zdarzają się pojedyncze przypadki, że, że coś tam słychać, gdzieś tam piszą o takim czymś, coś się stało. Ale to jest bardzo mały procent. To nawet nie ma co porównywać o takie zdarzenia do Polski. Mniej niebezpieczne iść samemu gdzieś na spacer obok jakichś, nie wiem, jakiejś grupki pijanych ludzi, niż być w centrum jakiegoś wydarzenia, gdzie w którymś momencie może coś się stać. Tak jest moje zdanie, nie wiem, jakie jest wasze. Też nie można popaść w jakieś, nie wiem, szaleństwo, że co zgromadzenie to się rozglądamy i już myślimy, że coś może być, ale warto przynajmniej trochę być czujnym. Pewnie większość powie, że głupoty gadam, ale ja byłem w jednym miejscu, gdzie był taki zamach i on był kilka dni po tym, jak tam byłem. Więc może też dlatego mam to tak teraz w głowie. No nic, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć. Pamiętajcie o obserwacji, polubieniach. No i czekajcie na kolejne filmy.